Witajcie panny. <clears throat> To jest czytanie dla Was na miesiąc lipiec 2024. Zobaczymy sobie, jakie energie będą Wam towarzyszyć w tym miesiącu. Zanim rozłożę tarota, to jeszcze spojrzymy sobie wyrocznie Mądrość ukrytych królestw. Zobaczmy, jaka energia lipca dla Was tu się pojawi z tej wyroczni. Pani miłości i współczucia. Szacunek, życzliwość, rozwaga. Bardzo ładnie. Życzliwość. I to jest karta numer 1, kochani, także dosyć ważne. Coś tu się rozpoczyna dla Was w tym miesiącu ewidentnie. O czym mówi ta karta? O tym, że lipiec przynosi głębokie i prawdziwe przesłanie, że jedyną energią najwyższą, najwspanialszą jest miłość. Jest to wyłączna, bezwarunkowa i prawdziwa moc, która stoi za wszystkim, co niewidzialne i co materialne. Ta miłość daje, kochani, wielką hojność serca, szacunek, głębokie zrozumienie wszystkiego, co żyje dookoła, wszystkich ludzi, których macie wokół. Dzięki temu twoje życie pełne jest szczęścia, zadowolenia. Jeżeli chcesz, żeby niczego ci w życiu nie brakowało, nadaj swoim myślom, uczuciom i działaniom właśnie pierwiastek energii miłości, współczucia, życzliwości w stosunku do wszystkich. Bezwarunkowa miłość powróci 10 razy mocniejsza. Też ta karta zapewnia, że jesteście otoczone, drogie panny, miłością. Dzieci, rodziny, partnerów, kochanków. Warto zainteresować się, co dzieje się u tej drugiej osoby, sprawdzić, co jest dla niego najlepsze, ale bezinteresownie, nie oczekując niczego w zamian, tak? Dobra, no to zobaczmy w takim razie. Zrobimy sobie <clears throat> Taki typowy rozkład krzyża celtyckiego. Energia ogólna tego miesiąca dla Was. Zobaczmy, czy tutaj 5 monet. 5 monet. Okej, teraz będziemy o tym wszystkim mówić. Co odchodzi do przeszłości? Co jest kontynuacją tego, co tu się dzieje? 3 kielichy. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Do 9 kielichów. No oczywiście, przecież to jest jasne jak słońce. <laughs> Co jest w głębokich uwarunkowaniach? Co jest w podstawie tego czytania? 4 monety. Ok. Co idzie do najbliższej przyszłości? 2 miecze. Wasza energia w tym miesiącu. As monet. Dobra. Co przychodzi do Was z zewnątrz? Koło fortuny. A co ono przynosi? Kochanków. <laughs> O czym musisz wiedzieć? O czym musisz koniecznie wiedzieć, droga panno? 7 mieczy. Jaki jest wynik? 5 kielichów. Jaka jest wskazówka, rada dla Was? No właśnie, królowa kielichów, czyli dokładnie to, co wyszło nam z karty Pani Miłości, Współczucia, bezwarunkowa miłość. Królowa kielichów. Dobrze, ja sobie troszeczkę przesunę tę kartę, bo widzę, że tu nam nie starczy miejsca na interpretację jeszcze. Okej, może nawet tak to zrobimy. O, tak. W porządku. Kochani, energia miesiąca dla Was w braku materialnym. To nie musi być brak materialny, to może być równie dobrze brak emocjonalny. Jak gdybyście nie widziały należytej opieki nad Wami, jakbyście się czuły wyrzucone poza nawias, wyrzucone poza Poza strefę, w której chcielibyście się znaleźć i w której nie jesteście. I macie poczucie, że inni to mają, a wy nie. Jest trochę żalu, trochę rozczarowania, smutku. No dobra, ale jeszcze jednej karty nie położyłam, kochani. Jakie jest dla was wyzwanie też na ten miesiąc? Bo to jest też ważne przy tych 5 pentaklach. Sprawiedliwość. Mhm. Myślę, kochane panny, że trochę dramatyzujecie, bo na wyzwaniu macie ocencie sytuację sprawiedliwie, z pozycji serca. Nie plujcie jadem. <laughs> Nie miejcie pretensji do wszystkich i do wszystkiego. Starajcie się sprawiedliwie osądzić sytuację człowieka. Wy będziecie wiedziały, o co chodzi w tej sytuacji. Bo tutaj jest prośba, właściwie na wyzwaniu macie, że macie po prostu znaleźć balans i harmonię i nie poddawać się tym niskim wibracjom piątki monet. Do przeszłości odchodzą jakieś imprezy, jakieś spotkania, jakieś towarzyskie, miłe przebywanie wśród osób, które dobrze się bawią. No dobra, wy dążycie oczywiście do emocjonalnego dobrobytu, tak? Bo 9 kielichów mówi o tym, że jestem zadowolona z tego, co mam tu i teraz. Doceniam każde piękno rzeczywistości, które mnie otacza w czasie teraźniejszym. Biorę, czerpię garściami, dostrzegam to, jestem świadoma tego, w czym uczestniczę i jakie to jest piękno, i jakie to są cuda wokół mnie. Bardzo chcielibyście to czuć, ale niestety <clears throat> tu jesteście w energii, znaczy ogólna energia lipca. No widać, że ewidentnie będzie wam doskwierał jakiś brak kogoś lub czegoś. Zaraz sobie będziemy jeszcze dopowiadać. No oczywiście, co jest w głębokiej podświadomości? Bezpieczeństwo, komfort, że na wszystko mi starczy, że mam to, czego chcę, że ta miłość, która do mnie dopływa, jest absolutnie wystarczająca. Do tego tęsknicie, do tego dążycie. Brakuje wam tego. Brakuje wam tego. Do najbliższej przyszłości przychodzą jakieś decyzje, kochani. Mamy dwa miecze, więc trzeba będzie podjąć w końcu krok w lewo albo w prawo.
Myślę, że wy już wybór znacie kierunku, czekacie tylko na większą ilość danych, aby łatwiej można było podjąć tę decyzję z wiedzą, że z szerszą wiedzą na ten temat. Wy jesteście w energii pięknej asa monet, czyli jesteście absolutnie gotowe na to, żeby przyjąć dobra, inwestować, szczególnie materialne, tak? Bo as monet mówi nam o inwestycjach, o zakupach, o rozwijaniu swojego biznesu, swojej kariery, o tym, że widzicie potencjał w tym, w czym robicie po prostu. Z zewnątrz, zupełnie z zewnątrz przychodzą okoliczności, które poprawiają sytuację waszą o 180%. Znajdziecie się na górze. Myślę, że ten brak tutaj emocjonalny raczej wynika z braku miłości, kochane panny, dlatego że przychodzą do was okoliczności, gdzie możecie się pojednać po prostu z drugą osobą, tak? W miłości, w zrozumieniu, w dostrzeżeniu też, że w różnicach jest piękno. Wyobraźcie sobie ogród lub ziemię, planetę, gdzie kwitną tylko róże. Nuda. A my mamy taką różnorodność różnych przepięknych kwiatów. Tak samo jest z ludźmi. Jedni są różami, inni są fiołkami. Pięknie jest dostrzec te różnice i czerpać z nich odpowiednią korzyść, tak? Budować się też tym drugim człowiekiem. To do was przychodzi z zewnątrz, kochane moje. O czym musicie koniecznie wiedzieć? Dobrze mówię? A, bo tutaj mamy wskazówkę bądź radę. Dobra. O czym musicie koniecznie wiedzieć? Kochani, ktoś ewidentnie was manipuluje wami. Nie mówi wszystkiego. Może ma w tym ukryty właściwy cel, dobry cel, żeby was w jakiś sposób oszczędzić, ochronić. No, ale niemniej jednak manipulacja, małe kłamstewko, to jest jednak kłamstwo, tak? Ktoś tutaj może podkrada coś, może coś uszczupla, nie mówi do końca prawdy. W wyniku tej całej sytuacji, która tutaj nabrzmiewa w lipcu, wy jesteście po prostu w żalu. Jesteście w rozżaleniu, że to, co się wydarzyło już... Przepraszam, jedzie traktor, muszę przeczekać. <laughs> Hałasuje bardzo.
Nie wiem, czy ten żal, to poczucie osamotnienia, czy jest sens, aby to jeszcze rozgrzebywać, dolewać oliwy do ognia, tak? Gdzieś czujecie się po prostu, czy będziecie się czuły w jakiś sposób opuszczone. Opuszczone. I nie będzie wam z tym dobrze. No dobra, dopowiedzmy sobie teraz do tych wszystkich kart. Dlaczego mamy 5 monet jako energię ogólną tego miesiąca? Z czego to wynika? Proszę mi tutaj pokazać. 10 mieczy. Już macie dosyć, jesteście zmęczeni jakimiś sytuacjami, które nie mogą się skończyć. Bijecie już głową w mur. Naprawdę już wykorzystaliście wszelki zasób pomysłów, idei, działań, żeby coś rozwiązać, a ta sprawa jest ciągle nierozwiązana. W związku z tym już macie dosyć i macie ochotę po prostu ulotnić się z tego miejsca, tak? Emocjonalnie jesteście kompletnie wyczerpani, jesteście wypłowiali, wydrenowani. Dlatego będziecie mieli takie przykre poczucie tutaj w lipcu. Ja sobie dopowiem jeszcze do tego wyzwania. No właśnie, pojednaj się z kimś. Mamy dwa kielichy. No ewidentnie tutaj, tak jak mówiłam, to jest na relacje, na związki. Pojednaj się z kimś, oceń kogoś uczciwie, nie oczerniaj go, nie oskarżaj, nie wydawaj osądów w złości i w emocjach, tak? Spójrz na tego człowieka, który tutaj doskwiera ci i powoduje ten brak, jako na całość, niewybiórczo. Co to za decyzje tutaj będą dla Was? No tak, różne decyzje, bo są różne możliwości. Mamy 7 kielichów, więc pojawią się przed Wami różne dziwne, no nie dziwne, różne okoliczności, możliwości wykorzystania zasobów, które posiadacie lub zainwestowania wręcz emocjonalnie, żeby było radośnie, żeby było pełnie, żeby szklanka była do połowy pełna, nie do połowy pusta i naprawdę będziecie mieli problem z tą decyzją. Tak, szukacie po prostu dobrego miejsca do zainwestowania też swojego potencjału, tak? Bo wy jesteście w energii asa monet. Macie plany rozwojowe, doskonale się już tutaj do tego przygotowaliście.
No a ciągle jest sytuacja mieć ciastko i zjeść ciastko i nie wiadomo, jak do tego jeża podejść, <laughs> tak? Troszkę tu będzie rozterek, trochę będzie takich rozmyślań na temat, a być może też i fantazjowania, marzenia. Może wybiegacie daleko w przyszłość ze swoimi ideami, propozycjami, możliwościami. Trudno mi powiedzieć. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest z tym kołem fortuny. No tak, rodzina, miłość, zobaczcie, no chodzi o związek ewidentnie. Coś wam tutaj to koło fortuny przyniesie, co odwróci wasz los i zaspokoi ten brak, który tutaj macie, tak? Jednak kocha, jednak chce być z tobą za wszelką cenę, mimo trudności i mimo tego, że być może czasami jesteś samotna, czasami jesteś w braku tego człowieka, tak? Może on ma jakieś inne zobowiązania, też tak może być. Być może ma inną rodzinę, być może nie potrafi jeszcze podjąć jakiejś odpowiedniej decyzji, ale <clears throat> ewidentnie będzie cię zapewniał o swojej miłości, o czułości, o tym, że jesteś dla niego wyjątkowa, o tym, że budujesz go, budujesz też jego poczucie bezpieczeństwa w związku. Chyba on tego nie ma. No dobra, a co tutaj z tą manipulacją? Dlaczego musisz o tym wiedzieć? Królowa Mieczy. 10 buław. I tak pierwsza myśl mi przyszła, że jeżeli wasz partner jest w innym związku, to ta kobieta albo się czegoś domyśla, albo no jest to kobieta, która próbuje się w jakiś sposób uniezależnić, uwolnić. Jest zmęczona czymś, związkiem, relacją, działaniami. Od kogo przychodzi ta energia? Zobaczmy. No, Królowa Mieczy to jest jakaś osoba bardzo silna, chłodna, bardzo zimna. Często się mówi o niej, że to jest no, osoba bez serca, tak? Bo ona myśli logicznie, ona myśli strategicznie, ona nie otwiera serca za bardzo, tak? To może być ktoś z pracy, to może być ktoś z współpracowników twoich, z kimś, z kim pracujesz. Też tak może być. Dlaczego ty jesteś tutaj w pięciu kielichach, droga panno? No i mamy, zobaczcie, 7 mieczy ponownie, ta sama energia wyszła w dopowiedzeniu. Prawdopodobnie ty się o tym dowiesz, że jesteś w jakiś sposób okłamywana, manipulowana albo niedoinformowana na rzeczy, no, o których powinnaś być poinformowana według ciebie, tak? I tutaj dojdzie do jakichś kłótni, do jakichś sporów, które no, będą miały na celu w jakiś sposób wyjaśnić sytuację, ale mamy też diabła.
który po prostu wzbudzi w tobie żądzę krwi, że tak powiem, żeby ta osoba naprawdę no, dostała porządną nauczkę. Jaka jest rada? Bądź hojna. Bądź hojna, bądź właśnie wielkoduszna. To jest właśnie to. Może zrozum tę osobę, która tutaj będzie kręcić, manipulować, oszukiwać, nie mówić wszystkiego. Okaż jej współczucie, bo może nie znasz sytuacji, dlaczego, powodów, dla których ta osoba tak, a nie inaczej postępuje. Ważny jest szacunek do tego człowieka, życzliwość, rozwaga, wysłuchanie, otworzenie serca, spróbowanie zrozumienia też, dlaczego tak się wydarzyło, a nie inaczej, tak? Mhm. No dobra, to teraz sprawdźmy sobie, kochane moje, waszą duchowość, co tam się dzieje z waszym, do czego dąży wasza dusza. Zobaczmy. Drzewo duszy. Piękna karta. Drzewo duszy. 21, czyli trójeczka. W sumie dużo szczęścia przynosi ta cyfra. Ona zapowiada, że, znaczy twoja dusza chce ci powiedzieć, że najlepiej czuje się w naturze, tak? A szczególnie wśród drzew. Więc kiedy następnym razem znajdziesz się w pobliżu drzewa, a chciałabyś się zabawić w odsłuchiwanie swojej intuicji, to zapytaj się, jaką wiadomość to drzewo chciałoby ci przekazać w sytuacji, w której się znajdujesz. Zapytaj się i wysłuchaj odpowiedzi z otwartym sercem. Ta karta też mówi o tym, że potrzebujesz, droga panno, uziemienia. Potrzebujesz bardzo, bardzo silnego powiązania z tą anielską pomocą, troską. A drzewa, podobnie jak anioły, widzą, czują, bez osądzania, nieustannie emitując wieczny strumień miłości, wdzięczności, po prostu życia. Więc pozwól tej energii wspaniałej, cudownej, mistycznej drzew płynąć przez ciebie, zapuścić głęboko korzenie, stworzyć solidne fundamenty, bo mam wrażenie, że ty, panno droga, tu w lipcu będziesz bardzo oderwana od korzeni.
A musisz do nich wrócić, bo po prostu z tej pozycji możesz wtedy kształtować swoje pomysły, marzenia bardzo stabilnie, tak? I będziesz się cieszył nim przez fizyczne zmysły. Więc przekaz: przebywaj dużo w naturze, dotykaj drzew, rozmawiaj z drzewami, przytulaj się do nich, czerp z nich energię. One ci ją oddadzą naprawdę bez żadnego oporu. <laughs> No dobra, to zobaczmy w takim razie jeszcze, jaka jest wskazówka dla Was, drogie panny, z kart wyroczni. Prawdę mówiąc, no właśnie, coś tu jest na rzeczy z tą prawdą. Może jakaś prawda jest ukrywana, może należałoby ją powiedzieć. Może należałoby być uczciwym też wobec siebie i wobec swoich oczekiwań. Ważna jest tutaj ewidentnie uczciwość w tym miesiącu, branie spraw za dobrą monetę, przyjęcie też czegoś do wiadomości, chęć bycia uczciwym i jasność, klarowność w komunikacji, tak? Staraj się więcej słuchać, droga panno, bo ta karta namawia cię do szczerej rozmowy. Widzicie, że coś tutaj się dzieje ewidentnie, że ta szczerość i ta jest ewidentnie wymagana, tak? Od was. Od was albo od okoliczności, w których się znajdziecie. Dobra, co w takim razie w karierze, w finansach, w waszych zasobach? O, dobra, co tutaj mamy? Patrzcie, znowu zaufanie. <laughs> Prawdomówność, zaufanie. Mamy bazylię i znowu 21. Znowu podobny numer karty, jak tutaj mieliście w tym drzewie duszy, tak? No dobra. Kochani, ważne jest zaufanie i w miłości, i w biznesie, i w interesach, tak? Wtedy jest szansa na powodzenie, na dobre prosperowanie i na sukces. Więc jakoś jesteście warunkowani tutaj, jeżeli chodzi o wasze dobra materialne, finansowe, zawodowe, żebyście zaufali lub albo zaufali pracownikowi, który po prostu nie wywiązuje się do końca ze swoich zobowiązań. Ważne jest zaufanie. Więcej nie będę mówiła, bo nie znam waszej sytuacji. To jest czytanie ogólne, kochani. Wy będziecie wiedzieć, jak się do tego przymierzyć. Dobra.
Tajemnica. No widzicie, cały czas tajemnice, sekrety. Skoncentrowanie się na celu, nie na okolicznościach, nie na tym, jak to wygląda. I wyczyszczenie sytuacji. Coś będziecie wyjaśniać, coś będziecie oczyszczać, ale w tym wszystkim bardzo ważne jest wasze nastawienie, żeby nie oceniać kogoś zbyt surowo, zbyt szybko, zbyt napastliwie, postarać się go zrozumieć, zaufać, otworzyć się na tą komunikację i porozmawiać na ten temat, co się tutaj wokół dzieje. No dobra, to zobaczmy jeszcze, jaką macie afirmację z potęgi myśli, co powinniście sobie powtarzać, co przyswoić, jakie słowa. Otwieram się na nowe źródła darów. Otrzymuję dobro zarówno z oczekiwanych, jak i z nieoczekiwanych źródeł. Nie istnieją dla mnie żadne granice. W nieograniczony sposób korzystam z niezliczonej liczby źródeł. Bogactwo darów, które otrzymuję, przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Otwórz się, droga panno, na te dary. Życzę Ci dużo miłości, dużo zrozumienia, dużo czułości dla siebie i dla innych. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.